Witam po przerwie. Dzisiaj będziemy rozmawiali z Katarzyną Jędruszczak z firmy Al Fianco Partners, z którą chciałbym porozmawiać o tym, co, jakie są jej doświadczenia w kontekście celi sprzedażowych. I tutaj na wstępie chciałbym podzielić się taką historią dykteryjką, którą powiedział kiedyś Dale Carnegie. Dale Carnegie rzekł, że bardzo lubi truskawki, ale bardzo również lubi łowić ryby. Jednak idąc na ryby, nie nabija truskawek na haczyk, lecz robaki, których nie cierpi. Robi to, ponieważ wie, że ryby, na których mu zależy, lubią bardziej robaki niż truskawki. I tym samym powiedz mi, Katarzyno, jak to wygląda z twojej perspektywy? Jak to jest, kiedy cele osobiste, prywatne przesłaniają te cele związane z klientami?
No właśnie, tak przed programem zastanawialiśmy się, jaki temat, jeśli chodzi o cele, wybrać, bo jest ich bardzo dużo i bardzo łatwo popaść w jakieś banały. I powiedziałam, że na pewno nie powiem tego, co, co, w tej, co w tej chwili chcę powiedzieć. Miałam przyjemność mieć, oprócz doświadczenia bycia trenerem i nie tylko, i wielkiej pasji, od kiedy pamiętam, do biznesu, miałam przyjemność mieć dwa biznesy w sieci. Jeden był totalną klapą, drugi był bardzo dużym sukcesem. I w pierwszym przypadku śmiało można powiedzieć, że poszliśmy z truskawkami na ryby. I też śmiało można powiedzieć, że szewc bez butów chodzi. Pierwszy biznes był idealny, jeśli chodzi o moją perspektywę i moje wyobrażenie.
A powiedz mi jeszcze, Kasiu, czego dotyczył ten biznes? Co pani, co sprzedawaliście?
Oba biznesy dotyczyły branży wyposażenia wnętrz, więc sprzedawaliśmy bardzo różne artykuły, które są związane z wyposażeniem wnętrz. Nie, nie były to artykuły związane z remontami, artykuły budowlane, ale wszelkiego rodzaju rzeczy, które można śmiało umieścić w dziale dekoracje. I, i jeden, i drugi dotyczył tego samego tematu.
Czyli te same biznesy, tak?
Te same biznesy, choć zakres produktowy był zupełnie inny.
I czym się one różniły? Czym się różnił jeden biznes od drugiego, skoro jeden był porażką, a drugi był sukcesem?
Pierwszy był absolutnie naszym dzieckiem i biznesem wymyślonym niestety czysto koncepcyjnie, czyli nam się wydawało, że stworzymy nową rzeczywistość dla klienta i nowe potrzeby dla klienta.
Czyli wy wymyślaliście potrzeby dla klientów?
My wymyślaliśmy, my chyba się wcieliliśmy trochę w, w rolę Steve'a Jobsa, który chciał i jemu się to udało, lepiej wiedzieć, czego klienci potrzebują. Natomiast w naszym przypadku tak nie wyszło. I biznes był, no nie kupowali od nas,
Czyli klienci nie kupowali niczego od was, a sprzedawaliście rzeczy, które wam się wydawało, że będą sensowne, tak?
tak, nam się, nam się wydawały świetne, nam się wydawały atrakcyjne. Tak samo to, co, to, co wspomniałeś, jeśli chodzi o definicję celów takich jak wizerunek w sieci, ładna strona. Bardzo mocno uśmiecham się w tej chwili, słysząc sformułowanie ładna strona internetowa, bo to jest dokładnie to samo pytanie, co ze wspomnianymi truskawkami i robakami. Co to znaczy ładna strona i dla kogo ona ma być ładna?
Rozumiem, że była ładna ta strona, którą zrobiliście, ta pierwsza sprzedająca, tak?
Była ładna, ale nie dla tych osób, dla których ona miała być ładna i nie w taki sposób, jak miała być ładna.
Czy innymi słowy wtopiliście w tym biznesie?
Wtopiliśmy, wtopiliśmy w tym biznesie, można, można było się załamać, natomiast poszliśmy dalej, poszliśmy krok dalej, wyciągając wszystkie możliwe wnioski z tamtego biznesu i powstał drugi. Wnioski też dotyczyły takich rzeczy pozasieciowych. Też tak jak wspomniałeś, część rzeczy jest absolutnie inna, jeśli chodzi o, o sieć, to jest ta strona technologiczna, natomiast ludzie są ci sami. Klienci są ci sami, to nie jest zestaw awatarów, które kupują w sieci, tylko są to ci sami klienci. I idąc, idąc tą, tą ścieżką, przy drugim biznesie zaczęliśmy od bardzo dokładnej obserwacji klienta i maksymalnej koncentracji na tym, żeby go zrozumieć, co dla niego jest ważne, co dla niego jest ładne, co dla niego jest istotne i jak on myśli.
No właśnie, jestem ciekaw, czy ta strona, która później sprzedawała wasz drugi biznes, była z twojego punktu widzenia ładna?
Nie była ładna, nie była ładna, zupełnie nie była, nie była to strona, nie była to strona ładna. Selekcja produktów i wszelkie inne działania marketingowe odbywały się w zupełnie inny sposób, ten poprawny sposób i tutaj było stuprocentowe myślenie tak jak, tak jak myśli klient.
Poprawny w sensie, co znaczy poprawny sposób?
I tutaj było w stu procentach przeniesienie tego, co dzieje się w klasycznym, albo mówiąc starym typie rynku, czyli na, na, na rynku poza siecią, a więc było e, myślenie na temat tego, czego potrzebuje klient, jak ten klient się zachowuje, z czego może to wynikać i co zrobić, żeby mu to poruszanie się w naszym sieciowym biznesie ułatwić. Czyli dokładnie to, co, co robi handlowiec, czego uczy się handlowca.
Czyli innymi słowy... No właśnie, to chciałbym się zapytać o te doświadczenia związane też ze szkoleniem sił sprzedaży, takich offline'owych. Na ile cele związane z tym, jakie cele, sobie cele takich sprzedawców offline'owych i cele i biznesu czy marketingu w sieci są spójne?
Mhm. Mhm. Mhm.
Czy są, są podobne, czy są różne?
Y- Są bardzo, bardzo podobne co do, co do istoty, ale też wedle mojego doświadczenia i moich dziesięcioletnich obserwacji uczestników szkoleń, czy firm, czy osób, które zarządzają firmami, cele są dla wszystkich oczywiste, ale to jest punkt numer jeden kłopotów firm.
Dlaczego?
Dlatego, że firmy te cele formułują źle, bądź wydaje im się, że mają sformułowane cele i tych celów tak naprawdę nie ma w bardzo wielu przypadkach.
Czyli nie tylko w internecie nie ma celi, ale również nie ma w sprzedaży offline'owej, tak?
Tak. I jest to, sformułowanie celów jest jednym z podstawowych elementów, który pokazuje takiego rodzaju światełko w tunelu, mówiąc taką, taką metaforą. Nagle firma, nagle handlowcy, nagle zespół sprzedaży wie, w którą stronę ma, ma iść. I co więcej, jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. W sprzedaży offline'owej, jak powiedziałeś, bardzo często powielany jest dokładnie ten, ten sam błąd. To jest taka, myślę, psychologiczna przypadłość ludzka, że myślimy, że to, co dla nas jest świetne, Tak samo będzie doskonałe dla, dla drugiej strony, więc jednym z najważniejszych takich, jedną z najważniejszych kompetencji, umiejętności handlowca jest przestawić się na rozumienie drugiej strony, czyli rozumienie klienta, a nie proponowanie jemu swojej perspektywy świata, bo to zupełnie nie, nie o to chodzi.
A powiedz mi, Katarzyno, jaki dobry cel, jako dobry przykład dla naszych widzów byś podała, jeżeli chodzi o cele sprzedażowe, tak offline, jak i online?
Konkretna cyfra i konkretny y, czas. Y, I bardzo często, jeśli chodzi o y, wiele obszarów sprzedaży, też dokładny segment, y, czy dotyczący klienta, czy dotyczący y, asortymentu, który, który jest sprzedawany. Więc tak jak w części y, przed, y, przed naszą rozmową prezentowałeś, y, sprzedać X produktów albo osiągnąć określony wynik w określonej jednostce czasu. To jest, to jest kluczowe i to jest bardzo istotne, ponieważ to też nam na co dzień porządkuje aktywność. My wiemy, co konkretnie, oczywiście, co konkretnie mamy zrobić, jak to przełożyć na działania.
I to nie tylko w online, tak? Też, też offline. Czyli można powiedzieć, czyli można w zasadzie powiedzieć, że cele są spójne i dla online'u, i dla offline'u i tak nie tylko w online tych celi brakuje, również brakuje ich w offline.
Tak. Będą narzędzia, tylko y, będą różne narzędzia.
Rozumiem. Czyli jednym słowem, proszę Państwa, cele są narzędziami pracy nie tylko firmy w biznesie, firmy w internecie, ale również każdego biznesu, również offline'owego. Miałem przyjemność rozmawiać z Katarzyną Jędruszczak z firmy Al Fianco Partners właśnie o tym, dlaczego cele mają takie znaczenie również dla sił sprzedaży. Tym samym chciałbym również Państwa zaprosić na kolejny nasz odcinek już za tydzień, we wtorek dziewiętnasta trzydzieści na, na antenie T V N C N B C. Będziemy rozmawiali o tym, w jaki sposób cele można zmierzyć, ponieważ jeżeli się czegoś nie mierzy, nie można tego doskonalić. Miary są niezwykle istotne i miary w internecie, tych miar jest aż nadmiar. I będziemy o tym rozmawiali w przyszłym tygodniu. Zatem zapraszam Państwa Grzegorz Mogilewski na Giełdę Papierów Wartościowych, gdzie nagrywamy ten nasz magazyn Biznes w sieci. Do widzenia.